No, dzień dobry, witam wszystkich widzów tutaj na kanale Teamu K P V P. I dziś nagram poradnik, jak zrobić własnego teksturpaka, więc najlepiej pobrać sobie default teksturpaka. Jak się chce, mo można, nie trzeba. Równie dobrze można sobie wejść w Minecraft, otworzyć paczkę zasobów, to ja w sumie tak wam pokażę. Powiedzmy, wezmę sobie jakiegoś teksturpaka. Mm. Bierzecie sobie teksturpaka swoich teksturpaków. Na przykład, jeśli chcecie robić teksturpaka od nowa, no może to sobie po prostu y, użyjcie default texture pack. Jeśli, jeśli nie chcecie tego pobierać, to po prostu jak macie swoje teksturpaki, na przykład, powiedzmy, ja sobie wezmę, powiedzmy, Animated Chroma, bierzecie sobie go na pulpit, wchodzicie sobie tutaj i na przykład tutaj macie, jak wygląda ten wasz tekstur pack. Mi się za chwilę załaduje. O, na przykład mój wygląda tak, jakby to jest to profilowe, więc możecie sobie... Yy, a, I przy okazji trzeba sobie pobrać gimpa, żeby to dobrze wyglądało, ale można zrobić w Paincie, chociaż to będzie słabo wyglądać. Yy, więc wchodzicie sobie w swojego tekstur paczka, którego wzięliście. To można sobie otwórz za pomocą. Tutaj wybieracie sobie, możecie sobie wybrać Painty czy coś co tam, coś tam. Ale na przykład powiedzmy wchodzimy sobie w gimpa. <clears throat> Się gimp odpala. A i oczywiście do gimpa y, link w opisie będzie. Tylko na razie muszę na... poczekać, aż mi się gimp odpali, więc... O dobra, już się odpalił. Tu się wszystko załaduje. Ok, mamy coś takiego, można sobie to powiększyć na przykład dwieście. Ustawiacie sobie pędzel i sobie rysujecie na przykład X, D, dodajecie sobie nowe warstwy, X, D i sobie tak możecie zmienić. A jakby ktoś nie wiedział, jak zapisać coś w gimpie, to y, pewnie wszyscy daliby zapisz jako, ale to po prostu jakby was przy... zapisuje się to i jak w to klikacie, to was do gimpa przenosi. Więc wyeksportuj jako. Tutaj macie wyeksportuj, ja tego nie będę klikał, żeby mi teksturpaka nie zmieniło. Sobie tam wchodzicie, cyk, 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 normalnie. Więc to już pomijamy, odrzuć. Yy, wchodzimy sobie w tego teksturpaczka. Tu macie pack. I widzicie, tu jest tutaj wszystko i patrzcie. O, tutaj macie te takie Yy, cudzysłowia chyba. Yy, u-, usuwacie sobie na przykład to wszystko i wpisujecie sobie na przykład by, na przykład wasz nick, czyli powiedzmy w moim przypadku to będzie szef, szefoganing jeden kropka osiem kropka osiem T X T. No i tak sobie robicie, a jakby ktoś nie wiedział, jak zapisać yy, w notatniku, to wchodzicie sobie tutaj, zapisz i tyle. Ym, nie zapisuj. Yy, I macie jeszcze assets Minecraft. Tu nic nie robicie za bardzo. Może chcecie sobie na przykład, nie wiem, coś tam pozmieniać, na przykład chmury, czy tam inne. Ale to tego nie trzeba robić. Wchodzicie sobie tutaj i na przykład powiększę sobie to. Wchodzicie sobie na przykład tutaj w blocks, bo to nas najbardziej interesuje w sumie. Tutaj macie takie coś, to tego nie zmieniacie. Wpisujecie sobie na przykład w... Nie. No i wchodzi, wpisujecie sobie wool, czyli wełna i tutaj na przykład macie, w moim przypadku wełna jest taka jakaś. Widzicie, jak to wygląda, tak trochę hype. Można sobie przyzoomować oczywiście, tego nie zabronię. Jest jak najbardziej dobre i tak wygląda nasza wełna na razie, ale można zrobić tak, że na przykład, nie wiem, yy, wchodzicie sobie i otwórz za pomocą. Można robić to w Paincie, jak ktoś chce, ale nie polecam. Polecam sobie pobrać Gimpa z linku w opisie. To jest bardzo dobry pomysł. Mm. I tutaj sobie y, powiększacie tam na przykład razy osiemset. Sobie można jeszcze wziąć tutaj tą. Sobie powiększyć kilka razy. No i powiedzmy tak, ustawiacie sobie pędzel na przykład na jeden piksel. Widzicie, jak wygląda jeden piksel. I robicie sobie na przykład tak. Kolor tego to jest czerwona wełna, dlatego trzeba sobie wybrać taki kolor przyczerwony. Tak, żeby to wyglądało jak czerwony. No i patrzcie, robicie sobie tak. Cyk, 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 cyk. Już macie inną wełnę i tak sobie właśnie robicie teksturpaczkę i to będzie wyglądać dobrze. Powiedzmy, robimy sobie coś takiego. No, tu można napisać na przykład, nie wiem, coś w kolorze jakimś. Powiedzmy, wybieracie sobie kolor taki czarny, nie? I sobie na przykład piszecie. O, czarny miał być. Sobie piszecie na przykład takie jakby X.
O kurde. Piszecie sobie na przykład, kurde, znów nie trafiłem. Piszecie, tylko tu trzeba znać piksele. No i piszecie sobie na przykład X i dopisujecie sobie D. Na przykład i macie inną wełnę. Tylko nie wiem, jak się pisze D tak po minecraftowsku typowo. No, y, tak, to nie przypomina D w ogóle oczywiście. Tak można sobie cienie robić, o tak, takim sposobem tak się robi cienie na przykład na wełnie. Więc robicie sobie tak, tak. Wtedy ta wełna wygląda pięknie. No, po prostu klikacie sobie ile wam się chce, tak losowo na wełnę i nie wiem, zależy kto jak chce lub no i zapisujecie sobie, czyli tutaj pliki, yy, nie zapisz jako ani zapisz, tylko sobie klikacie wyeksportuj jako. I wam tu później pokazuje, że czy chcesz zastąpić, to klikacie tak, żeby to zastąpić. I powiedzmy na przykład później idziecie sobie tutaj w, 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 w. No i wpisy, cofacie sobie tutaj kilka. I tutaj, tutaj macie itemsy. Wchodzicie sobie w items. O kurde, zmniejszyłem. Wchodzicie sobie w items i tu macie na przykład waterki. Możecie sobie to również pozmieniać, jak chcecie. Nie, więc takie, no typowe praktycznie, typowe. Nie wiem, wchodzicie sobie na przykład w, w Sworda. No i widzicie, on wygląda tak. Robicie sobie tak. Klikacie sobie otwórz za pomocą. Najlepiej w GIMP, ale ten tekstur pack jest chyba w Paincie robiony, tak przynajmniej wygląda. GIMP wam się otwiera. Link w opisie do GIMPa, oczywiście nie wiem, czy już to mówiłem, ale chyba tak. No i tutaj macie mieczyk, powiększacie sobie razy dwieście, nie, w sumie razy czterysta, no razy czterysta, a w sumie razy osiemset też można. Tylko, o tutaj, o kurde. Czekaj, jak się to robiło. Dobra, trudno, to będzie razy czterysta. No i nie wiem, yy, sobie macie na jeden piksel i sobie możecie tutaj, nie wiem, o tak sobie dodać, o tak o, trochę ciemniej i będziecie mieli taki mieczyk, jak chcecie. Nie wiem, czy chcecie, ale możecie. Nie wiem, i o takie, takie coś może byście nawet chcieli. Nie wiem. Lub na przykład, na przykład, nie wiem, o, dobrym pomysłem będzie sobie, yy, na przykład chcecie sobie zmienić klatę na taką ładną, to ja wam pokażę, jak to ładnie zrobić. Polecam sobie zrobić tak, jak ja robię, więc pokażę wam to, jak z... pokażę wam efekt końcowy, więc No, <laughs> poczekacie sobie chwilę. <laughs> Chociaż dla was to jest ledwo sekundka, a no, <laughs> ja to, ja to będę robił przez dwie minuty pewnie. O kurde, yy, no i tutaj, yy, tutaj macie, że musicie subować, czyli subuj, byku, subuj, subuj i zostaw łapę, byku, bo się przyda bardzo. Yy, I tutaj to J wyszło mi trochę <laughs> nieidealnie i możecie sobie takiego chestplate'a zrobić, jak chcecie. Więc jak najbardziej dobrze. Yy, więc no, to nie jest najgorsze. Zapisujecie sobie tak jak mówiłem, czyli wchodzicie sobie tutaj yy, wyeksportuj jako, tutaj wyeksportuj i tam sobie klikacie dobrze wszystko, tak jak mówiłem wcześniej, odrzucacie sobie zmiany i sobie to zmieniacie, jak chcecie. Yy, link do gimpa w opisie, jeśli film wam się spodoba, czy, czyli w sumie poradnik, to zostawcie łapkę w górę i subika, bardzo się to przyda, i zostawcie dzwoneczek, to wtedy będą wam przychodzić powiadomienia o nowych filmach. Tak na przykład jak by wleciał nowy poradnik, a wy byście nie wiedzieli, na przykład jak ustawić sobie O B S-a pod słaby komputer czy coś, to wtedy wiecie. Będą takie poradniki na przykład, więc yy, zostaw, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwona yy, i cześć. A i chwaląc się, nie chwaląc, to ja mam swój teksturpak, nawet dwa tutaj. I widzicie, subuj Team K P V P, musicie tak zrobić, to jeśli będzie kilka subów, to może zrobię teksturpak dla widzów, tylko musicie najpierw suba zostawić i łapkę, więc yy, trzymajcie się, cześć.